Jeżeli ym, już w czasie małżeństwa partner bądź partnerka wchodzi w świat uzależnień, co wpływa na, na to małżeństwo, jak się możemy domyślać, w sposób znaczący, no to, to, to nie jest już powód, który mógłby być w sądzie kościelnym rozpatrywany na korzyść tych osób.
Mhm. Tak, tak. Oczywiście uzależnienie, no, to nie jest coś, co pojawia się z dnia na dzień. To jest gdzieś tam mm, proces dłuższy, e, ale faktycznie my w procesie badamy, czy w dniu zawarcia małżeństwa dana osoba była uzależniona i czy przez to mogła, czy nie mogła wykonywać istotne obowiązki małżeńskie.
Proces jakiś.
To się dla nas liczy, w odróżnieniu od rozwodu, bo rozwód to jest sytuacja, kiedy, nie wiem, po pięciu, dziesięciu, piętnastu latach wszystko jedno, dobrego, zgodnego małżeństwa, jedna czy nawet dwie strony stwierdzają, ok, to już nie jest dla mnie, nie chcę być w tym małżeństwie i po prostu się rozwodzimy za porozumieniem stron, bądź niekoniecznie, przy większej bądź mniejszej walce, ale no jakby coś było i, i nagle się kończy. W przypadku stwierdzenia nieważności małżeństwa efektem jest to, że te osoby dalej są panną, kawalerem i tego ślubu nigdy nie było. To jest tak naprawdę nieważność czynności prawnej.
To był podcast Wprost Przeciwnie. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj sprawdzone informacje, rzetelne analizy i wywiady na wprost kropka p l, a także śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.